I znaczenia polskiego państwa jako struktury. I pamiętam, że tam ludzie z różnych, ja bym powiedziała, miejsc w strukturze administracji publicznej zadawali takie bolesne pytania w czasie tych dyskusji, jeszcze za życia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Co my mamy zrobić, żeby urzędnicy w instytucjach publicznych słuchali po wygranych wyborach, tak jak to wtedy było, słuchali, to znaczy wykonywali polecenia i zadania, które zwycięska partia polityczna chce wprowadzić w życie, a nie bojkotowali czy paraliżowali działań, tak? Bo tak było. Ja na to odpowiadałam. Wygrać kolejne wybory i rządzić 8 lat. Nie dlatego, że to miało być emocjonalne, tylko nie ma innego sposobu, żeby przekonać prokuratora, policjanta, urzędnika w administracji publicznej, że on musi poddawać się mechanizmom władzy wybranej demokratycznie, czy mu się ona podoba, czy nie, jeśli oczywiście nie jest, znaczy, bo jeśli jest polityczny, to ma odejść, tak, albo stracić pracę, natomiast musi słuchać tych poleceń, jak to, że zobaczy, że naprawdę ta partia może wygrać wybory i może rządzić dłużej niż 2 lata, bo oni mieli wyraźnie poczucie tymczasowości. Rozumie pani? Atmosfera w mediach była taka, że bardzo wielu ludzi w tych wszystkich ważnych instytucjach uważało, że ma przeczekać rządy PiS-u, bo one się szybko skończą i mieli rację, bo się szybko skończyły, tak? Więc nie mieli powodu, żeby pracować tak, jak neutralny urzędnik administracji publicznej pracować powinien. I teraz dramat polega na tym, że żeby to zaczęło funkcjonować, to po pierwsze wymaga tych mechanizmów demokratycznych, a po drugie wymaga, żeby w tych mechanizmach demokratycznych władza się wymieniała, bo to jest powód, dla którego także prokurator zacznie i sędzia zachowywać się jak urzędnik czy wymiaru sprawiedliwości, a nie przedstawiciel jednego światłego establishmentu, elity elit, która rządziła, rządzi i ma zamiar rządzić. Tak, my mamy taki problem we wszystkich wymiarach.
No, Adamie Socha, ostatnie pytanie.
Ostatnie pytanie naprawdę.
A?
Właśnie takie szczere.